Mej cierpliwości na próbę.
Witamy w kolejnym spotkaniu drużyn w ćwierćfinałach. Tym razem zagrają Wojownicy Piwnicy oraz Dark Angels. Pierwsze bany to Sona oraz Neeko oraz Nasus. Ciekawe. Ban na Kajzę.
Pustka można w jeden dzień.
Ostatni ban w tym etapie drużyny wojowników. Co to będzie, co to będzie? Padło na Dariusa. Ostatni ban w tym etapie drużyny Dark Angels. Czego się obawiają zawodnicy Dark Angels? Dravena. Po raz kolejny zbanowany Draven. Jaki będzie pierwszy pik dru- drużyny wojowników? Od czego zaczną grę? Będzie to Swain. Ciekawe. Ani razu nie pojawił się tu jeszcze Swain. Zobaczmy, co pokaże ten zawodnik Swainem. Pamiętamy tego zawodnika, jak pięknie zagrał Yorickiem. Czy pokaże taki sam pazur jak na Yoricku? Kolejny pick Jax, ok. Znowu piknięty Lucian. Bardzo często pojawiający się Lucian na naszym turnieju. Aż dziwne, że go nie banują co grę. Tak jak Dravena czy też Kha'Zixa. Albo chociażby Dariusa. Jaki będzie drugi pik w drużynie wojowników? Czy będzie to Taric? Tak, będzie to Taric. Ostatni pik w tym etapie do drużyny wojowników. Czy to będzie Jhin? Jhin na Luciana? Tak, to będzie Jhin na Luciana. Jhin na Thresha może mieć dosyć ciężko. Druga faza banowania. Dwa ostatnie bany w drużynie Dark Angels. Padło na Rex, Rek'Sai, ciekawy ban. Bardzo rzadko spotykana Rek'Sai ostatnimi czasy. Ale ona potrafi wyciągnąć ten damage. I klasyczny ban na Sylasa. Bardzo silny Sylas, szczególnie na topie do puszowania. Ze swoim sustainem z W. Pięknym wychodzeniem z opresji. Ban na Karthusa. I ostatni ban w tym meczu. Na co padnie? Czego obawiają się wojownicy?
dziesięć sekund do końca.
Nie
Padło na Zaka.
wyglądam.
Prawdopodobnie ze względu na Jhina, który nie ma jak uciec przed gankiem od Zaka. Będzie to Talon albo Xerath. Jednak poszło na Zoe. Zoe dalej silna w aktualnej mecie. Dalej ma ten damage w early. Czy to będzie Yasuo? Jeżeli będzie to Yasuo, możemy zobaczyć bardzo ciekawy pojedynek na midlane. Albo nie, albo... Na co zdecyduje się zawodnik drużyny wojowników? Jednak padło na Sejuani. Czy teraz padnie na Yasuo? Nie, jednak Azir. I Lee Sin. Ajajaj, zobaczmy, czy Lee Sin będzie w stanie robić inseki. Dobry kick potrafi wykarować grę. Ten Jhin może mieć ciężko na tego Thresha, ale Taric z pewnością będzie starał się mu pomagać. Widzimy Taric z exhaustem w razie czego. Ciekawym może być też pojedynek na topie pomiędzy Swainem a Jaxem. Swain z pewnością będzie starał się obijać tego Jaxa na samym początku ze swojego Q. Czy Jhin będzie w stanie oprzeć się gankom Lee Sina? Dobrze, a więc widzimy się już w grze. Do zobaczenia. Witamy ponownie. Tym razem jesteśmy świadkami spotkania wojowników oraz Dark Angels.
Zobaczmy, jak będzie przebiegał ten mecz. Azir pod Lethal Tempo na Zoe. Posiada również Cleansa. Bardzo fascynujący pojedynek midlanerów. Już dostaje Leasha Lee Sin. Zarównoż Sejuani dostaje go od Swaina. Jak sprawdzi się Jhin na bocie? Już widzimy połka w stronę Jaxa od Swaina. Zarównoż na midlane też nie jest kolorowo. Azir pod Lethal Tempo może być groźny ze swoimi żołnierzami. Zabierany krabik przez Sejuani. Jak na razie bardzo spokojnie. Ale już tutaj Azir wchodzi w Zoe. Już ją mocno bije. Tak samo Swain Jaxa. Ajajaj. Lee Sin będzie robił kraba. Może będzie próbował wejść na tego Azira. Botlane mocno spuszowany przez Jhina. Co zrobi Lee Sin? Lee Sin będzie podejmował teraz Grumpa. Okej. Jax w defensywie. Zmuszony do użycia potek. Botlane dalej puszowany przez Jhina. I znowu złapany Jax i obijany przez Swaina. Jax najprawdopodobniej będzie czekał, aż Swainowi skończy się mana, ale przychodzi Sejuani. Czy Jax będzie zmuszony do użycia flasha? Flash ze strony Sejuani. Czy Jax przeżyje? Jax umrze! Jax umrze i to będzie first blood dla drużyny wojowników. Wyłapany przez Thresha Taric. Ładny stun ze strony Tarika. Flash ze strony Tarika. Zmuszony przez tego ładnego hooka. Dalej obijana Zoe. Bardzo ładny flash ze strony Sejuani w Jaxa. On już nawet wiedział, że nie musi flashować. Ten flash na nic by się zdał. Już był bardzo ściśnięty pomiędzy Swainem a Sejuani. Bo ten dalej hardo puszowany przez Tarika i Jhina.
Swain wycofuje się do bazy, gdyż nie posiada już many. Zużył całą na poke'owanie Jaxa, ale dostał First Blooda. Więc może sobie pozwolić na zakup składowego itemu. Lee Sin będzie próbował podejść Azira. Trzeci level, level Lee Sin. Zobaczmy, co wskóra. Ładny dash do Warda. Trochę go obije. Flash ze strony Zoe! Bardzo agresywnie, ale cleanse od Azira. Czy Sejuani uda się zabić Zoe? Nie, wycofuje się, ale jeszcze Azir próbuje coś tutaj dołożyć. Zoe na bardzo low H P. Ajajajaj, ależ stresująco. Bardzo napięta sytuacja. Zarówno jak dla Zoe i Azira. Hook, ajaj, znowu złapany Taric. Stun ze strony Tarika. Obijany Lucian. Misnięte W przez Jhina. Bardzo obity Taric. Niezbyt dobry deal dla drużyny wojowników. Gdyż Taric musi stać trochę bardziej z tyłu, ale ma jeszcze potki, także spokojnie. Jhin nie był dłużny i też dołożył swoje trzy grosze dla Luciana. Jak widzimy, odrobina dominacji Swaina nad Jaxem przez możliwość swojego poke'a. Wbija szybciej szósty level. Teraz może jeszcze bardziej wychodzi do tego Jaxa, ale Lee Sin prawdopodobnie będzie próbował mu pomóc. Lee Sin mało H P. Nie, jednak nie będzie, gdyż mógłby umrzeć, ponieważ posiada tylko czwarty level. Albo nawet jeśli byłoby to bardzo ryzykowne. Co ten Lee Sin robi? Czy da radę przeżyć? Ma jeszcze W do minionów. Swain będzie starał się za wszelką cenę go zabić. Swain ma jeszcze flasha, ma ultimate'a, flashnął. Lee Sin też został zmuszony do flasha. Czy da radę zabić Jaxa? Jax nie posiada szóstego levelu. Czy Swain wyciągnie ten damage? Aj, nie trafił z drugiej, ale przychodzi Sejuani z pomocą. Jax flashuje, zabija Swaina, ale raczej niestety Sejuani nie wyciągnie już tego damage'a do zabicia Jaxa. Bardzo ładna akcja ze strony Jaxa. Pierwszy frag do drużyny Dark Angels, trafiony przez Ezoi. Azir, ależ piękny dodge za pomocą swojego E. Brawo dla Azira. Piękne wyczucie czasu tego zawodnika. Widać, że ma ten fach w Azirze.
Lekka przewaga golda dla drużyny wojowników. Kontrola wizji również po stronie wojowników, jeśli chodzi o Drake'a. Bot dalej agresywnie puszowany przez Jhina. Azir dalej zostaje na midzie. Lee Sin zabiera swojego blue buffa i prawdopodobnie będzie próbował zejść na bot lane. Zobaczmy. Jeszcze prawdopodobnie będzie chciał wbić szósty level i dopiero wtedy robić chore akcje. On potrzebuje tej erki. To jest niezbędnik, jeśli chodzi o teamfighty. Ładnie obijany Jax przez Swaina. Niszczony Pink Ward przez Thresha. Utrata wizji wojowników, jeśli chodzi o Drake'a. Tam Azir oraz Sejuani kręcą się wokół tego Dragon Pita. Czy zostanie złapany Lee Sin? Ładny dash ze strony Sejuani, latarnia od Thresha. Zoe próbowała już tutaj podejść. Botlane też już zaczął angażować się w tą akcję. Ale w międzyczasie trady na top lane'ie. Jax agresywnie. Swain dalej ma przewagę, jeśli chodzi o farmę. Azir dzielnie daje sobie radę na tą Zoe. Zoe już bez many. Czy Azir będzie próbował się w nią bić? Tak, jeszcze jest Sejuani. Piękny ult od Azira. Czy Zoe uda się uciec? Jeszcze dokłada swoją nutkę żołnierzy Azir. Czy Zoe uda się uciec? Flash ze strony Sejuani. I Azir dopełnia dzieła, zabijając Zoe. Swain w opresji. Ma swojego ultimate'a. Idzie już mu na pomoc Sejuani. Czyli będzie zmuszony do kicka. Tak, ładny kick podbija obydwu zawodników drużyny wojowników. Ale Swain ginie. Zobaczmy, czy Jax umrze. Wow, ależ piękny flash ze strony Azira. Wow, wow. Zabija Jaxa pod jego własnym turetem. Jeden za jednego na top lane'ie.
Właściwie dwóch za jednego, gdyż Zoe umarła wcześniej, dając Azirowi wolną rękę do przełączenia się na teamfightu na top lane'ie. Thresh kontroluje Drake'a. Jhin kontrolnie sprawdza, co tu się dzieje. Czy tam przypadkiem nie ma Lee Sina? Może Lee Sin będzie próbował wejść na tego Swaina. Ten Swain nie ma jeszcze ultimate'u. Azir niszczy pinka drużyny Dark Angels. Bardzo ładny wcześniejszy kick w obydwu zawodników drużyny wojowników przez Lee Sina. Zobaczmy akcję na midzie. Azir versus Zoe. Zoe z Dark Harvestem już zaczyna mocno być, ale czy Azir nie dał rady? Za dużo damage'a weszło w jego mordkę. Ajaj, Lee Sin teraz pomaga zabić Swaina. Już kastował kicka, ale Jax szybciej zabił Swaina. Było słychać już kastowanego kicka. Na wszelki wypadek. A i znowuż wyłapany Taric. Czy Taric umrze? Odpali ultimate'a? Tak jest odpalony ultimate. Thresh ucieka. Zmuszony do flasha Lucian. Łapie Taric i znowu wyłapany Taric, ale już pięknie hukuje ten Thresh. Flash ze strony Jhina, ależ to był za późny flash od Thresha. Ajaj. Ajaj, ależ pięknie to ograne. Ajaj. I jeszcze w międzyczasie Sejuani zabija Infernala. Pierwszy Drake w tym meczu i pierwszy na drużynę dla drużyny wojowników. Zoe już tutaj chce wyłapać tego low Tarika. Taric zostanie do pomocy Jhinowi, zobaczmy. Już biegnie do pomocy Sejuani. Tym razem Zoe jest zmuszona uciec. Przeflaszowuje ulta Sejuani, ale jest zamknięta przez ulta Jhina. Bez szans na ucieczkę. Aż pięknie hukuje ten Thresh. Widzimy przewagę w killach dla Jaxa, ale Swain dalej hardo puszuje topa. Cały czas walka o, trwa walka o kontrolę wizji wokół Drake'a. Minimalna przewaga we fragach oraz farmie dla Jhina. Daje sobie ładnie radę na tego botlane'a.
Mają swoją Sejuani, która przychodzi im pomóc, gdy są w opresji. Czy to będzie blue buff dla Azira? Nie, najprawdopodobniej Azir idzie wspomóc swojego Swaina. Jax nie wie, co się święci, nie ma wizji, wbija się w Swaina, marnując swoje Q. Jax będzie teraz w bardzo dużej opresji. Tak będzie zmuszony do ucieczki, będzie próbował zabić Swaina, ale ult Azira mu to uniemożliwi. Jeszcze desperacko próbował uciec dołem, ale turret hit dokończyły sprawę. Kolejny frag dla drużyny wojowników. Czy to będzie tym razem blue buff dla Azira? Tak, to będzie blue buff dla Azira. Zoe w międzyczasie puszuje. Tureta nam idzie. Trafiony Azir. Ajajajajaj, nie zdążył się wykastować. Azir byłby już martwy, gdyby to go uderzyło wcześniej. Ajaj. Ten damage od Zoe, to jest, ona jest dalej bardzo silna. Znowu trafiona uśpieniem Sejuani. Jhin już śpieszy pomocą, ale Jhin też jest zamknięty przez botlane'a. Tymczasem za daleko stali gracze wojowników, żeby Thresh mógł ich złapać. Bardziej asekuracyjny hook. Bąbelek jeszcze ze strony Zoe. Jeszcze w międzyczasie Jax zabił Heralda. Wow. Puszcza go od razu, żeby wziąć tego pierwszego tureta na topie i prawdopodobnie tak uda mu się wziąć tego tureta. To będzie first turret dla drużyny Dark Angels. Azir ma bardzo ciężką linię na tą Zoe. Ale widzimy, Sejuani wbija się ze Swainem w Jaxa. Obydwa flesze, ładny ult. Bardzo ładny ult i Jax znowu zostaje wyłapany. Mimo tego, iż wziął pierwszego tureta na konto Dark Angels, drużyna wojowników dalej ma przewagę w goldzie dzięki fragom. Czy botem będzie wyłapany? Ajaj, misnięty hook od Thresha. Będzie tutaj złapany Taric. Bardzo ryzykownie został. Nietrafiony bąbelek od Zoe. Taric na spokojnie, bez ultimate'a. Azir będzie puszował mida. Już przychodzi Lee Sin, żeby go od tego zniechęcić. Wyłapywana Zoe i Zoe umiera. Duża ilość C C od Sejuani robi swoją robotę wraz z Tarikiem. Czy Swainowi uda się zebrać pierwszego tureta do drużyny wojowników? Tak, uda mu się. To będzie pierwszy turet dla drużyny wojowników. Czy Jax będzie się wbijał w Swaina? Tak, wbija się w niego. Ładne E. Jax sforsowany do użycia ulta.
Akcja na botlane. Taric zużył swojego ulta, tam jest Lee Sin. Lee Sin zużył też Kika. Lee Sin w pół martwy. Jhin ma jeszcze swojego ultimate'a. Czy uda mu się trafić Lee Sina? Czy zabije Luciana? Ładny flash ze strony Luciana. Kontrola wizji jak na razie bardzo po drużynie Dark Angels. Ale nie, niestety nie mają wizji na Drake'u. Kiedy będzie podejmowany Drake przez drużynę wojowników? Najprawdopodobniej teraz, po wzięciu pierwszego tureta na bocie. Jest to drugi turet dla drużyny wojowników. Oni już mają lekką przewagę trzech tysięcy nad Dark Angels. Jeszcze teleport ze strony Swaina do szybkiej pomocy. Jeszcze Taric przychodzi pomóc. I to będzie drugi Infernal do drużyny wojowników. Mega duże wsparcie, jeśli chodzi o damage. Będzie teraz wyłapywana Zoe. Flash ze strony Swaina. Ajajajajaj, misnięte E. Ładny ultimate ze strony Zoe, ale i tak umrze. Jeszcze cleanse przez Azira został zużyty. Lee Sin oraz reszta już śpieszą na pomoc. Ładnie złapany Azir przez Thresha. Dwie minuty do Barona. Niszczony Pink Ward na rzece. Zobaczmy, co zrobi teraz drużyna wojowników. Czy to będzie red buff dla Jhina? Tak, to jest red buff dla Jhina. Lucian oraz Jax pozostają dalej na midzie. Botlane stara się spuszować bota. Azir już stoi na straży swojego mida. Czyżby Jax oraz Lee Sin próbowali zrobić zasadzkę na Swaina? Już do niego schodzą. Czy zdążą? Swain zaczął się cofać, ale będzie poszło dalej. Lee Sin się cofa. A to ciekawe. Tak, na sto procent będą próbować zabić Swaina. Swain ma swojego ultimate'a, nie ma za to flasha. Nie ma też many. Zobaczmy, co będzie próbował tutaj zrobić. Czy da radę cokolwiek tutaj wyciągnąć? A ja niestety nie da rady. Zoe tutaj pojedynkuje się z Sejuani. Lekka przewaga w goldzie do drużyny wojowników, ale to przez te Drake'i przewaga w killach.
Jest to drugi blue buff dla Azira. Zoe stara się puszować mida. Czy weźmie pierwszego tureta? Już do niej zmierza Azir. Lee Sin chce oddać blue buffa dla Luciana najprawdopodobniej. Botlane biegnie w stronę Zoe. Zoe zostaje bardzo w przo- do przodu. Czy uda im się ją złapać? Nie. Odpuszczają. Lee Sin już był tutaj w gotowości. Sejuani spotyka się z Jaxem w górnej dżungli. Trafiony Jhin z bąbelka. Gdyby teraz został żyć, mógłby umrzeć, ależ piękne wbicie się Azira. Wyciągnięta Zoe. Flesze ze strony Jhina. Flash ze strony Thresha. Wyłapany Thresh. Thresh złapał, ale niestety nie ma tego damage'a. Ultimate ze strony Tarika. Ginie Lucian. Ginie Lee Sin. Ależ piękny teamfight pod turetem drużyny wojowników. Mm, cudowny. To był bardzo clean teamfight. zero za pięć jeszcze pod przeciwnym turetem. Ależ piękne zgranie. Czy to będzie podejmowany Baron przez drużynę wojowników? Tak. Te dwa Infernal Drake'i dają mi dużą przewagę w połączeniu z Baronem. Będzie to miażdżąca przewaga przez parę minut dla drużyny wojowników. Bezstratny Baron oraz teamfight dla drużyny wojowników. Cóż za piękna akcja. Mam teraz masakryczną przewagę nad drużyną Dark Angels. Bardzo ładny ultimate ze strony Azira. Wyciągnął tą Zoe. Za minutę pojawi się kolejny Drake. Będzie to kolejny Infernal. Dark Angels nie może sobie pozwolić, żeby oddać tego kolejnego Drake'a wojownikom, gdyż to oznaczałoby bardzo duże kłopoty. Trzy Infernal Drake'i dają masakryczną przewagę w obrażeniach. W połączeniu z Baronem mogłoby to nawet zakończyć grę. Już się kręci tutaj drużyna Dark Angels. Trafiony Azir przez bąbelek Zoe. Ajajaj, ten damage od Zoe. Bardzo soczysty. Znowu bąbelek od Zoe. Hook od Thresha. Niestety nietrafiony. Złapana Zoe przez Swaina i umiera. Jeszcze ultimate od Sejuani. Będą się przygotowywać do wzięcia trzeciego Infernala. Czy Lee Sin, Lee Sin jest bardzo daleko, net nie ma co. Trzeci Infernal. Czy drużyna wojowników będzie to teraz kończyć? Zobaczmy.
Już się bardzo zbierają, chcą wychwycić prawdopodobnie Lee Sina. Tak, dokładnie. A Lee Sin w ostatniej chwili daszuje się swoim W. Jest sforsowany do flesza, ucieka. Ale został wygoniony z midlane'a. Na pewno wezmą teraz drugiego tureta na midzie wojownicy. Czy pokuszą się o więcej? Biorą drugiego mida, drugiego tureta na bot lane'ie.